Cześć, z tej strony Marcin z OSK Ekstra Szkolenia. Zobaczcie, stoję sobie na rondzie Śródka, jadę prosto. Wyobraźcie sobie taką sytuację na egzaminie. Wszyscy się cieszą, no bo prosto. No i teraz egzaminator mówi na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. No cóż, no to prawy kierunkowskaz i jedziemy w prawo. No i zobaczcie, co my tutaj pięknego mamy. Ano mamy skrzyżowanko dróg równorzędnych. No, oprócz pieszych tutaj nikogo nie musimy przepuszczać. Tutaj również skrzyżowanie dróg równorzędnych, no ale tutaj też nikogo nie musimy przepuszczać. No i sobie jedziemy. No i jeżeli ktoś robi kurs w Poznaniu, akurat macie egzamin, moi drodzy. Cudowniutki egzamin na prawo jazdy, zobaczcie. WORD Poznań, pozdrawiamy. No to cóż, możecie się spodziewać parkowania równoległego, parkowania prostopadłego w tej uliczce, w której był ten egzamin. No i czego, moi drodzy? Jazdy na rondo Śródka. No kurczę, idealnie mi się trafiło, zobaczcie, egzamin tutaj przed nami. No i zobaczcie ten motyw, ten błąd. Chłopak się ustawił tak, że teraz przejedzie przez przystanek autobusowy. Nie powinien się tak ustawić, no ale zobaczymy, co z tego wyniknie. No, wjechali na przystanek autobusowy. No i ładnie, pięknie sobie pomknęli, zobaczcie. No i jadą dalej. No i teraz zobaczymy, czy na Śródce będzie zawracanie, czy pojadą w prawo. No bo to się zaraz okaże. My się przejedziemy za nimi. A wychodzi na to, że na Śródce, moi drodzy, jadą w prawo. No bo cały czas jadą prawoskrętem. Ewentualnie egzaminator każe mu pojechać w prawo i jeszcze raz się przejadą tą samą ulicą, żeby zobaczyć, czy ten chłopak nie popełni drugi raz tego samego błędu. Ponieważ to, co on zrobił, czyli przejechał ten kawałeczek <clears throat> po tym przystanku autobusowym, jest to błąd. On nie zagroził życiu, zdrowiu w ruchu drogowym, więc jest to traktowane jako zwykły, najzwyklejszy błąd. Ale egzaminator ma prawo z nim się przejechać jeszcze raz dokładnie taką samą trasą, żeby zobaczyć, czy popełni ten błąd jeszcze raz. No więc zobaczymy, moi drodzy, czy pojadą już tutaj w stronę skrzyżowania na Garbarach i do Wordu, czy przejadą się jeszcze raz tą samą trasą, a my przejedziemy się z nimi za nimi.
Aż sam, moi drodzy, jestem ciekaw, szczerze wam powiem, bo tak idealnie mi się trafiło, widzicie, tak? Miałem tutaj zrobić filmik o Śródce, no ale takiej okazji, moi drodzy, no nie można przegapić. Do wszystkich osób, które będą zaraz pisały w komentarzach, że to nie jest egzamin, bo nie ma napisu egzamin, tak? Jest to egzamin. No i zobaczcie, egzaminator nie uznał tego za błąd, nie powtarza, uznał za błąd pewnie, nie powtarzają zadania, nie nic. Jadą, moi drodzy, dalej, najprawdopodobniej już małymi kroczkami w stronę WORD-u w Poznaniu. Chyba że jeszcze to jest nim wjedzie na Ostrów Tumski na katedrę zaparkować czy coś. Więc luz. Ja akurat będę tutaj skręcał w prawo, więc dalej za nim nie pojadę. <coughs> Ale zobaczcie, a propos tych napisów egzamin z tyłu. W Wordzie w Poznaniu od 2018 roku nie ma naklejek egzamin, tak? Jest charakterystyczna rejestracja PO4RN i lecą dalej sobie numerki. No to cóż, żegnamy się z egzaminem. Ja skręcam w prawo. Trzymajcie kciuki za tą osobę. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.